Siemka, z tej strony Pinio cztery i dzisiaj będzie odcinek, który dotyczy przyszłości kanału. Jest to mój pierwszy odcinek z głosem, więc bądźcie wyrozumiali. Chciałbym jeszcze podziękować wszystkim widzom, którzy subskrybują i są aktywni na moim kanale. Dobra, to przejdźmy do tematu tego filmu. Będę prowadził takie serie jak Funny Moments, jubileusze na dziesięć tysięcy bitew, piętnaście i tak dalej. Następną serią są oczywiście moje asy pancerne oraz asy pancerne od widzów. Następnie myślałem o serii pod tytułem Bitwy, które zasługują na uwagę. Następnie recenzje czołgów, które będziecie wybierać wy. Od czasu do czasu będą się pojawiać również odcinki pokazujące wygląd czołgów, które są na przykład testowane. Będzie seria pod tytułem Easy Mode, czyli jakaś śmieszna, krótka sytuacja, w której na przykład zostajecie sami na trzech przeciwników i wygrywacie i tak dalej. I ostatnia seria, czyli Easy Pull oraz Easy Rosjeni, czyli jak sama nazwa wskazuje, będą to bitwy, w której zdobyta będzie odznaka Pula lub Rosjeni. I to chyba wszystko, co chciałem wam przekazać. Dziękuję wszystkim za uwagę. Na razie.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Jest nasz! Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Wróg. Przeciwnik zniszczony. Załatwiliśmy kolejnego.